Cześć wszystkim. Dzisiaj sobota, już tydzień woda jest zalana. Kolejna podmianka. Włączam pompę, wyleję wodę i doleję nowej i bakterie i dalszy ciąg czarnego startu. Teraz włączyłem tylko światło, żeby nagrać Wam filmik. Jeśli chodzi o pompę, to tutaj mam taką do wylewania wody z akwarium. Jest to taka chińska jakaś Hesbao HSB 950 i ona ma 1500 litrów na godzinę niby wydajność. No i tutaj to rurka i tego i ten licznik Celfasta do mierzenia, ile wody spuszczam, i idzie dalej wąż do wylewki, do ubikacji. 100 litrów wody wylane. Teraz zmieniam wąż i napełniam, dodaję bakterie i na razie tyle. Tutaj czyściłem ostatnio te korzenie szczoteczką. Nie robi się dużo tego śluzowca. Myślę, że 2 tygodnie tutaj wystarczy tego dojrzewania. Mierzyłem ostatnio parametry, to pH 6,2, GH 8, KH tak 1,4 jest ustawione, czyli tak 1, pomiędzy 1 a 2 wyszło. I tutaj parametry reszty są 0 oprócz NO2, czyli 0,025, czyli jeszcze to akwarium dojrzewa, widać, że jakieś tam są związki NO2. Dobra, jeszcze dosypię bakterii QualDrop, Bio Nitro przy podmianie po trzecim i siódmym dniu na 100 litrów jedna łyżeczka tych bakterii. No i nabieram wodę sobie z akwarium. Nie można tutaj tych bakterii z wodą RO, tylko trzeba właśnie z akwarium jak najlepiej, albo, bo tutaj już jest, w akwarium jest woda zmineralizowana. Dobra, i wsypałem te bakterie, wymieszam z tą wodą, taki się robi żółta taka woda. I jak już uruchomię filtr, tutaj naleje się więcej wody, to wleję to do akwarium, trochę takie będzie mleko, ale to przyspieszy dojrzewanie tego akwarium. Uruchamiam filtr. Jeszcze troszkę się musi wody nalać. I zaraz te bakterie.
I woda zmieniona, bakterie dolane, wyczyszczone korzenie z tego śluzowca troszkę, ale nie ma tego śluzowca dużo. No i akwarium wraca do stanu tak jak jest na razie przez tydzień, czyli wyłączam światło, ciemny start i tak akwarium funkcjonuje przez tydzień. I teraz jeszcze myślę, że tydzień już wystarczy, bo nie ma za dużo azotu i też śluzowiec nie bardzo wychodzi, więc zamówię niedługo rośliny i będzie sadzenie, myślę, że na następny weekend. Jest dzień, ale odbija się wszystko, ale troszkę widać, że światło jest zgaszone i tak będzie jeszcze tydzień, tak zwany ciemny start. I kolejny dzień, już tutaj jak widać wpuściłem takich zjadowców, kilkadziesiąt molinezji tam, żeby sobie poskubały ten śluzowiec z korzenia i wrzuciłem tam kilka roślinek, ale to tylko tak, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać, bo już tylko teraz wrzuciłem roślinki, już to akwarium tak jakby odżyło. No oczywiście one te rośliny zaraz wyciągnę, bo one nie dadzą rady, bo tutaj nie świecę na razie i muszę zakupić rośliny, tylko że z tymi roślinami to na razie chyba się wstrzymam. Po pierwsze, bo śluzowiec troszkę bardziej teraz wychodzi. Zaczęły się korzenie takie robić i zaczyna teraz więcej ten śluzowiec wychodzić, a po drugie rośliny miałem zamawiać w Invitalu, tam ostatnio dwa razy już zamawiałem. Wiem, że są różne opinie, ale ja akurat miałem ładne rośliny i chcę tutaj jakieś anubiasy, mikrozorium kupić, to naprawdę ładne z Invitala przychodziły. No tylko, że w tej chwili ta powódź jest i w Czechach też tam powódź jest i tam im zalało jakiś magazyn, teraz przenoszą w inne miejsce i no i na razie nie, ta przesyłka nie jest możliwa i nie, ale jednak chyba poczekam jeszcze, bo tutaj te śluzowce zaczynają wychodzić. To Molinezje sobie przynajmniej zajmą się tym. No i jak tutaj widać na tym korzeniu, już też coraz bardziej się pojawia ten śluzowiec, ale na tym szczególnie zaczyna się już taki, zaczął się taki właśnie robić gorszy, już taki tego i jest dużo tego śluzowca i zaraz tam znowu się zabieram za czyszczenie i kolejną podmiankę, ale tutaj jak widać molinezje sobie fajnie tutaj skubią, poskubią sobie to i ale trochę pomogę, bo to aż tyle nie ma. Tak złapałem po prostu w siatkę, ile tam się nabrało tych molinezji.
I sobie tego. No dobra, to teraz czyszczę te korzenie z tego i robię kolejną podmiankę 100 litrów. I korzenie poczyściłem trochę. Teraz wszędzie unosi się ten resztki z tego śluzowca. No już od razu troszkę lepiej wygląda. Myślę, że filtr musi teraz się wciągnąć. Zaraz podmiankę robię i będzie lepsza ta woda. No oczywiście do tego akwarium drabinka mi potrzebna jest, żeby tutaj ładnie sięgać wszędzie. No i zaraz te rośliny wyciągam. No, takie próbne kadry, jak to będzie wyglądać już od razu z tymi roślinami inaczej to wygląda, ale zaraz podmieniam wodę i bakterie i dalej wyłączam światło. Jeśli chodzi o filtr, to w tej chwili chodzi na, włączyłem właśnie na 100%. Tutaj z tego wlotu, tutaj jest wlot taki zwykły, no to on tutaj w tamtą stronę pcha i tutaj jest wlot, a tutaj jest wylot, a z drugiej strony jest tak samo, też jest wlot i oprócz tego deszczownia. Tutaj teraz, jak widzicie, woda się taka mętna zrobiła po tym czyszczeniu. Tutaj deszczownia nie daje mocno bardzo. Ma takie dosyć cienkie te otwory, ale jeśli chodzi o, tam ktoś pytał o akwarium na przykład 200 litrów czy coś, no to nie wiem, ja bym nie w takie duży filtr nie inwestował aż w takie małe akwarium 200 litrów. Myślę, że spokojnie Ultramax 2000 by wystarczył. Myślę, znaczy jest możliwość przekręcenia tutaj tego filtra na 50%, ale nie wiem, czy by też nie byłoby to za dużo, bo jednak dwa wloty, dwa wyloty i takie nie aż takie długie akwarium. Tutaj mam 150 cm, więc jest ta tafla wody i długość tego zbiornika jest trochę jest, a w takim mniejszym to trochę chyba by pralkę robiło. Myślę, że taki zwykły Ultramax 2000 będzie tańszy i wystarczający. Dobra, to teraz wylewam wodę ze 150 litrów, może jednak zmienię, bo tutaj było tego śluzowca trochę i nalewam nowej wody. Piszcie komentarze, łapki w górę, jeśli się komuś podoba, jeśli nie, no to proszę pisać, co tam jest nie tak. I zapraszam do kolejnych filmów i innych filmów na moim kanale. Na razie, trzymajcie się.